Kochani, dzisiaj odwiedziła mnie pana rodzinka. No właśnie wychodzimy sobie trochę na dwór, żeby odetchnąć niby tym zdrowym powietrzem, świeżym, ale wyrwać się trochę z tych murów. Sama tak za bardzo nie wychodzę, chociaż e, udało mi się z koleżanką z sali wyjść na lody, których niestety nie mogłam otworzyć i wyszło na to, że taka starsza pani musiała, musiała mi tego loda otworzyć, bo ani ja, ani Aga mamy niesprawne do końca te ręce i nie udało nam się tego loda otworzyć. Ale zawsze mogę liczyć na wsparcie e, osób postronnych. Tak więc wspierajcie mnie tak e, również wy, tak jak mnie wspierają te osoby, o które proszę o pomoc. Do zobaczenia w kolejnym filmie.